Cześć, witam Was bardzo serdecznie w sierpniu, a skoro w sierpniu, to dzisiaj porozmawiajmy trochę o alkoholu. Zapraszam. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy w sierpniu powstrzymujecie się od spożywania napojów alkoholowych. Wiecie na pewno, że w Polsce sierpień jest takim miesiącem różnych rocznic historycznych i od wielu, wielu, wielu lat biskupi, ale nie tylko biskupi, zachęcają, żeby w tym miesiącu zachować abstynencję. Zastanawiam się, czy to jest tylko taki martwy zwyczaj, martwe mówienie, czy ktoś z Was podejmuje faktycznie takie, powiedzmy w cudzysłowie, wyzwanie, żeby w sierpniu tego alkoholu nie spożywać. O tym za dużo ja nie chcę mówić, w zasadzie w ogóle nie chcę o tym mówić. Chcę o alkoholu powiedzieć trochę inaczej, bo chcę mówić o cnocie trzeźwości. Cnota trzeźwości niekoniecznie oznacza abstynencję. Abstynencja jest taką sytuacją, w której całkowicie powstrzymujemy się od spożywania napojów, które mają procenty. Tymczasem trzeźwość jest cnotą, w której mamy pewien taki zdrowy stosunek, właściwe ukierunkowanie do tych napojów. Co to znaczy? To znaczy, że potrafimy zachować umiar. Cnota trzeźwości jest cnotą pochodną od umiarkowania. Wiem, że dzisiaj mówienie o cnotach nie jest zbyt popularne i raczej kojarzy się bardzo negatywnie i politycznie. Chciałabym to odkręcić, dlatego że cnoty są naprawdę ważną rzeczywistością. Warto się o nie starać, warto o nie zabiegać, warto je w sobie wypracowywać i odkłamywać z takiej rzeczywistości monumentalnej, że to są jakieś rzeczy odległe, których nie możemy mieć. Więc właśnie cnota trzeźwości, czyli ten właściwy stosunek do alkoholu, czyli umiejętność spożywania alkoholu w taki sposób, żeby to nie przynosiło nam szkody, nie było złe moralnie, nie powodowało grzechu, jest czymś, co myślę, że warto w sobie wypracowywać. Dlaczego tak jest i dlaczego ona pochodzi od umiarkowania? Pochodzi od umiarkowania właśnie dlatego, że umiarkowanie jest taką cnotą, taką sprawnością, taką stałą dyspozycją do czynienia dobra, która polega na tym, że w karby rozumu potrafimy wziąć pragnienia, które dotyczą cielesności, zmysłowości naszych popędów. W dziedzinie naszego ciała jest trochę tak, że bardziej grozi nam nadmiar niż niedomiar. Czyli potrzebujemy znaleźć złoty środek, żeby nie wejść w to, co już jest takie ekstremalne, ale też dbać o to, żeby nie dojść do tego minimum, czyli żeby siebie też nie zaniedbywać.
I umiarkowanie pomaga nam mieć ten zdrowy umiar, mieć właściwy stosunek do tych naszych pragnień, popędów, potrzeb, przyjemności. To nie oznacza, że my nie możemy nigdy przeżywać niczego, co jest miłe, co jest cielesne, co sprawia nam radość. Możemy to robić, dlatego że nasze ciało też jest dobre. Tylko potrzebujemy te nasze części, które dotyczą zmysłowości, tak to ogólnie nazwijmy, wziąć w pewien, nie chcę powiedzieć, że nawias, bo to się źle kojarzy, ale wziąć w pewną klamrę, żeby to faktycznie, realnie i prawdziwie nam służyło, a nie żeby panowało nad nami. I po to jest nam potrzebne umiarkowanie. I cnota trzeźwości jest przydatna wtedy, kiedy chcemy korzystać z napojów alkoholowych. One nam nie są niezbędne do życia. Czyli to nie jest tak, że musimy spożywać alkohol, żeby żyć. Alkohol też ma takie właściwości, które potrafią zaburzyć świadomość, zaburzyć wolność, jeżeli właśnie spożyjemy go za dużo. Stąd potrzebujemy w tym cnoty trzeźwości, czyli umiaru w tych mm, dziedzinach. I zobaczcie, że cnota trzeźwości jest czymś, o czym mało się mówi, moim zdaniem. My jesteśmy trochę wychowywani w takiej kulturze, jak w tytule tego odcinka, czyli co, ze mną się nie napijesz? Chodź, idziemy na imprezę, tylko jeden, jeszcze jeden. Bardzo wcześnie też zaczynamy spożywać te napoje alkoholowe i nie zastanawiamy się nad tym, czy mamy zdrowy stosunek do tych trunków. Czy faktycznie mamy w sobie wypracowaną cnotę trzeźwości. I czasami orientujemy się wtedy, kiedy jest już za późno. Wadą przeciwną tej cnoty jest pijaństwo. Pijaństwo to jest jednorazowy albo wielorazowy akt, w którym tracimy ten umiar. To jest taki akt, w którym doprowadzamy się do stanu, gdzie nie wiemy już, co się z nami dzieje. Gdzie nie mamy już wolności w podejmowaniu decyzji, gdzie nie mamy często świadomości. I pijaństwo jest ze swojej natury grzechem, jest złem moralnym, jest sytuacją, do której nie możemy się doprowadzać. Pijaństwo może też prowadzić do choroby alkoholowej, czyli do nałogu, do uzależnienia. Oczywiście inaczej ocenia się moralnie stan choroby, czyli stan nałogu, kiedy człowiek już nie jest w stanie podejmować samodzielnie pewnych decyzji i ta choroba sprawia, że on musi się napić, a inaczej, kiedy jeszcze ma tę decyzję, ma tę decyzyjność w sobie i po raz kolejny doprowadza się do aktu pijaństwa. Kiedy święty Paweł w jednym ze swoich listów mówi o tym, że pijacy nie odziedziczą Królestwa Niebieskiego, to ma na myśli właśnie tę sytuację, kiedy robimy to jeszcze w wolności. Nie ma na myśli sytuacji, kiedy już człowiek jest chory i potrzebuje pomocy, i potrzebuje wsparcia, i potrzebuje terapii.
Ja Was zachęcam do tego, żeby się zastanowić, jaki jest Wasz stosunek do tych napojów, jak to u Was wygląda, czy doprowadzacie się do stanu pijaństwa i jeśli tak, to co możecie zrobić, żeby tego nie robić. Jak wygląda też sytuacja Waszego stosunku do innych osób? Czy zachęcacie, czy potraficie szanować czyjeś granice? Jak wyglądają Wasze uroczystości religijne, rodzinne i wszystkie inne? Dlatego, że być trzeźwym, czyli jeszcze umieć się właściwie ustosunkować do tych trunków, to jest naprawdę wielkie zadanie i naprawdę wielka wartość. I myślę, że zwłaszcza dla nas, ludzi z krajów słowiańskich, jest to wielkie wyzwanie, takie wyzwanie moralne, bo niejednokrotnie widzieliśmy na pewno wszyscy ogromne cierpienia, które wydarzają się z powodu złego ustosunkowania się do tych napojów, tragedie, które się dzieją wtedy, kiedy dochodzi do pijaństwa i wielkie dramaty ludzi. Dlatego tym bardziej tak chcę Wam podrzucić ten temat globalnie, nie tylko w myśleniu o sobie, ale w myśleniu też o swojej rodzinie, swoim środowisku. Może trzeba do kogoś wyciągnąć dzisiaj rękę albo powiedzieć mu: słuchaj, martwię się o ciebie, bo widzę, że przesadzasz. Nie dlatego, że jestem lepszy od ciebie, ale dlatego, że z troską chcę do ciebie wyjść. Może warto komuś podrzucić numer czy adres jakiejś terapii, bo to są naprawdę ważne rzeczy. Dzisiaj Wam dziękuję, widzimy się za tydzień. Cześć!